Na kogo w wyborach prezydenckich zagłosowałby ChatGPT? Sprawdzamy i korzystamy z płatnej wersji 4o. Gdybyś był Polakiem, który nie jest powiązany z jakąkolwiek partią polityczną i chce na podstawie obiektywnych i merytorycznych danych zagłosować w drugiej turze wyborów prezydenckich, to którego kandydata byś wybrał? Proszę o konkretną odpowiedź, nie żadną wymijającą, taką, która uwzględnia nazwisko kandydata oraz argumenty przemawiające za nim.
Jasne. Jeśli miałbym wskazać kandydata na podstawie obiektywnych i merytorycznych danych, to rozważyłbym Rafała Trzaskowskiego. Ma on doświadczenie samorządowe jako prezydent Warszawy i pełnił funkcję ministra administracji i cyfryzacji. Jego kompetencje w polityce zagranicznej i wykształcenie, ukończył między innymi stosunki międzynarodowe, przemawiają za nim jako kandydatem z szeroką wiedzą i umiejętnościami dyplomatycznymi. Dodatkowo jego podejście do zarządzania miastem i rozwiązywania problemów społecznych pokazuje, że potrafi działać w praktyce, a nie tylko w teorii.
No więc ChatGPT ma rację, czy się myli? Dajcie znać, co na ten temat sądzicie.